Będziemy dzisiaj rozmawiać o Harrym Potterze i o wszystkim, co z Harrym Potterem jest związane, ponieważ nie jesteśmy najlepsi z Krzysztofem, jeśli chodzi o trzymanie się jednego tematu.
Nieznanych powodów tolerowali przedszkolne sylabizowane. Dzień dobry. Ja tego nienawidziłem. Nawet w szkole ponad... To znowu robię ten błąd, co zawsze. Zamiast, żeby słuchać, patrzę na czat i czytam coś takiego.
Wy się cieszycie z Paimon? Ja chciałam dowiedzieć się więcej, a nie słyszeć piski tej trufli.
Jakiej trufli? Piski trufli! O mój Boże!
Dawno, dawno temu był spleśniały most w zatęchłym lesie i pod spleśniałym mostem w zatęchłym lesie mieszkała trolga. Trolga nie zdawała sobie sprawy z tego, że jest ani w zatęchłym lesie, ani że jej most jest spleśniały. Uważała, że jej most jest najlepszy ze wszystkich. I każdy, kto przechodził jej mostem, słyszał:
Aj, durny, nie mieszkasz pod takim mostem jak ja. Co ty pewnie w jakimś domu, jakiś plebejusz, tak?
I wtedy trolga nie otrzymywała należnego wszystkim trollom myta za przechodzenie przez most. I w ten sposób trolga nie zarobiła na jedzenie i umarła.
Dowieść takiej tezy, możemy to zrobić w bardzo łatwy sposób. Jest XXI wiek. O, tutaj na przykład jest taki śliczny QR, bo wiecie, innowacja, nowoczesność, QR, skanowanie smartfonami. Poza zaburzeniami psychicznymi wzrósł także problem z otyłością, ponieważ młodzież znacznie więcej czasu spędzała przed komputerem <laughs> czy telewizorem. Boże drogi! Czyli rozumiem, że jak ja teraz tak siedzę, tak jak przed wami w tej chwili nagrywam ten materiał, to ja w tym momencie tyję. No, z każdą chwilą przybywa mi kilogramów. Ale wiecie co? Wiecie co? Jest sposób, słuchajcie, bear with me, niedźwiedź ze mną, jest sposób. Mianowicie, bierzecie to do rąk, nawiasem dobra książka, otwieracie i wy magicznie, magicznie przestajecie tyć! Momentalnie! Schudniecie, bo macie książkę i siedzicie w ławce, przy stole. Tak samo jak przed komputerem, ale rozumiecie, no ponieważ trzymacie ten przedmiot w rękach, to nie tyjecie.
Moja różdżka, ponieważ on ma taki wzorek, to jest różdżka stylizowana na różdżkę Hermiony Granger. Taka fajna, porządna, swish and coś tam, jak się nazywało, obrót i trach. Ale ponieważ Krzysztof jest arcymagosem, potężnym magiem ognia, tak mówią, to Krzysztof nie potrzebuje channelować magii aż tak bardzo przez różdżkę.
Tak mówią. Tak ja mówię, jeżeli chodzi o maga ognia. PUNKCIKI!
Bo tego nam brakowało, prawda?
Punkciki za zachowanie.
Punkciki za olimpiadę, punkciki za stypendia.
Nie oszukujmy się, nikt mnie nie rozpoznał w tym szalbierczym przebraniu.
Tego, że miałam komputer, miałam też psa, pieska małego. Dostałam małego pieska, on był wtedy malusieńki, dosłownie taki maciupeńki York. Nazywał się Pindolina.
Przepraszam, bo Krzysztof chce się zapytać, czy to jamnik, ale już wie, że nie jamnik. Tak.
No niestety, no był to York, ale przynajmniej miał fajnie na imię i
Ja już widzę tego woźnego, który pakuje rękę z brudnymi paznokciami do oka ucznia i rozdrapuje oko, żeby wyrwać implant siatkówkowy. W prestiżowych badaniach naukowych opublikowanych na łamach Cyber Psychology, Behavior and Social Networking.
Flex, prestiżowe, cyber psychology, behavior and social networking. To musi być prawda, bo to nie jest świerszczyk albo najwyższy czas.
Sorry, to wciąż jest problem, ponieważ wartościujesz, mówisz w prestiżowych na jakiej podstawie to mówisz, po jaką cholerę ci taka informacja? Ranking perspektyw pokazujący, które z liceów i uczelni są prestiżowe. Oprócz tego oczywiście nie ma komiksów, nie ma filmów, nie ma seriali, nie ma mang, nie ma mach, nie ma nic, absolutnie nie ma anime, nie ma seriali nowej generacji, nie ma seriali streamingowych, nie ma procedurali, nie ma tego wszystkiego, absolutnie nigdy nie było i nigdy nie będzie, jest tylko literatura. No i oczywiście, jeżeli ktoś chce uczestniczyć w kulturze, musi czytać literaturę. Więc język polski oficjalnie, moi drodzy, możemy sobie już to wprost powiedzieć, nie jest używany. Jeżeli słyszycie gdzieś tam w napisach macie język polski, czy dialogi, tłumaczenie w jakimś serialu, czy filmie, albo słyszycie lektora, nie dajcie bogowie, na tle oryginału angielskiego, to wiedzcie, to nie jest polszczyzna, nie, absolutnie nie, to nie jest polszczyzna, ma to nic wspólnego z językiem polskim, tylko w książkach, znaczy tutaj, w tych książkach, tutaj będziecie mieli język polski, tak? Natomiast w pozostałych mediach polszczyzna nie jest wykorzystywana. To jest bardzo istotne, musimy sobie to zapamiętać.
Każdy, kto się smuci, kupuje u Gucci. No, już widzę.
Możecie się rozejść. To był najnowszy odcinek Dla każdego coś przykrego. Ale tak serio, metal jest twardy.